Polecam Wam Inę, bo jest holistyczna. Patrzy i widzi człowieka całościowo, z jego umysłem, duszą, emocjonalnością, ciałem oraz widzi, jak to się wszystko w nim przenika, łączy bądź nie łączy. I wie, jak dopasować swoją, swoje dary, różne narzędzia, umiejętności, tak żeby go skutecznie wesprzeć w tym, z czym przychodzi, utrzymać, pomóc, zobaczyć głęboko, intymnie, z miłością i czułością, w głębi jego człowieczeństwa. Niewiele osób to potrafi, a Ina tak. Dlaczego wybieram Inę? Z bardzo wielu powodów. Wybieram współpracę z Iną, tak jak na przykład ostatnio zaprosiłam ją do wydarzenia, które współorganizowałam, do Menozlotu, dlatego że wiedziałam, że zaproponuję kobietom, które się pojawią na tym, na tym zgromadzeniu, to, co ma w sobie najpiękniejsze, będzie umiała wyczuć ich potrzeby, dostroić się do nich, będzie współbrzmiała z, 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 z tym, z czym one przychodzą, będzie wiedziała, jak spotkać ich w tym miejscu, w którym one są w swoim życiu, w swoim doświadczeniu, a tutaj akurat swojej seksualności, intymności, i że zaproponuję im dokładnie to, co ma dla nich największy sens. I tak się też stało. Współpracuję też z Iną przy tworzeniu Szkoły Świadomości Ciała Bodyfulness, dlatego że chcę się od niej uczyć. Chcę się od niej uczyć tej metody, którą stworzyła, którą, która mnie zachwyciła, którą, w której widzę ogromny sens. Chcę umieć w ten sposób budować połączenie z ciałem, odpamiętywać tą więź i tą taką naj, naj, najbardziej dla nas oczywistą, najbardziej pierwotną, jednocześnie najbardziej zagubioną relację. Ale też chciałabym zaczerpnąć z innych jej darów, z jej wiedzy, z, z jej umiejętności, które bardzo cenię. Wieloma z nimi się zachwy-, z nich się zachwycam. I wreszcie, dlaczego właśnie Inie siebie powierzam, gdy potrzebuję coś w sobie uzdrowić? No właśnie dlatego, że ufam i wiem, bo doświadczyłam, że mnie utrzyma. Że mnie utrzyma z tym, z czym przychodzę. Jakkolwiek by to było duże, jakkolwiek trudne, jakkolwiek bolesne. I że mnie przyjmie ze wszystkim, z czym przyjdę. I skutecznie mnie wesprze swoimi darami, swoją wiedzą, swoimi umiejętnościami w tym, co potrzebuję uzdrowić, co potrzebuję puścić, czy, czy zrozumieć, czy w sobie przemienić. Po prostu to wiem.